Witam, witam. Idziemy odnieść kubek i talerz do Amelii i Marysi i Wiktorii. Antosia, Lena. Idziemy. Nie wiem, czy mam pukać, czy co mam robić. Nie, on już poszł. Położę tu. A w ogóle to hello, hello. Ja się z wami jeszcze nie witałam, ale hello, hello. Witam was. Żegnam, idę na śniadanie, więc... Dobra, my już zjedliśmy w sumie, ja zjadłam, Blanka też i Kasia też, ale Lena jeszcze jest na dole z Amelią i Marysią. A my idziemy na samą górę. Na samą górę idziemy do pokoju. I no. Tak. Idziemy już powoli na Śnieżkę. Tylko jeszcze mamy godzinę 15 do miejsca docelowego, więc jakby no wiecie, ale jedziemy już. Dobra, generalnie to jesteśmy już na wodospadzie i potem idziemy zaraz na Śnieżkę, więc no. Dobra, ja się do was odezwę później, bo w sensie teraz będziemy zaraz wchodzić i mi się nie chce, więc odezwę się albo do was w trakcie, albo już na górze, więc no. Pa! Dobra, kochani, my z Amelią umieramy. Z Marysią też.
Jest noc. No. O, witam.
I z Blanką. Wszyscy umieramy, ale damy radę.
I mamy dość. Jest moc.
Jest moc. Jesteśmy... Nie wiem gdzie. Ale gdzieś jesteśmy.
Ty się nagrywasz?
Mhm.
Po co?
Na film. Będziesz na filmie teraz.
A.
I jesteśmy gdzieś, ale nie wiem gdzie. I tak to wygląda mniej więcej.
Kaja, daj bluzę.
Dobra. No, to średnio widzę moje wejście na Śnieżkę. Może wejdę, ale widoki są ładne. Więc to się liczy. A na razie idziemy. Tutaj reszta. Idziemy. Tu Marcel. A ja idę. Go, go, go. Dobra, guys. Wchodzimy. I jesteśmy już przy schronisku, więc no. Tam jest Śnieżka za mgłą, ale tam nieważne. Tam jest Czechy są. I tak się bawimy.
Zaraz będziemy wyruszać na szczyt, więc żegnam. Zaraz się do was odezwę już na szczycie Bambiki. Dobra, jesteśmy już I taką terenówkę. Pół kilometra do Śnieżki, do szczytu. Więc no. Jest. Jesteśmy na szczycie. Uff. Boże. Boże święty. Jest, mamy to. Dobra. Idę usiąść. Okej. To było męczące. Bardzo męczące. Hello, kochani, my już jesteśmy na górze, jak już widzieliście. I idziemy. Tutaj jest Lena, ale ona nie chce się pokazywać, bo ona jest jakaś dziwna. I idziemy. Moich Nike Pro. I Sigem jesteśmy. Dobra, guys, schodzimy już, więc odezwę się na dole. Bye. Dobra, my już zeszliśmy, jesteśmy na tym takim ośrodku i będziemy schodzić na dół. Okej, kochani, generalnie to my już jesteśmy prawie. Dzisiaj jeszcze tak z godzinka i będziemy na dole. No tak mi się już nie chce, Boże święty. Pomocy. Dobra, kochani, my jesteśmy w takim ładnym miejscu, że to się po prostu nie da wytrzymać. Patrzcie. Jakby po prostu bosko. Dobra, guys, nie wiem, czy wy kiedyś umieraliście, ale jeżeli nie, to ja wam teraz powiem, że ja umieram. Dobra, guys, generalnie to my w końcu wróciliśmy do autobusu i w końcu idziemy do domu. Więc żegnam. Patrzcie, ładna górka i w ogóle ładna. Żegnam, pa! Generalnie to ja byłam jeszcze w sklepie, nie wiem, czy wam pokazywałam. Później wam zrobię unboxing, ale nie teraz, bo nie zrobię wam unboxingu teraz, bo jestem w autobusie i tu taki pedał siedzi obok mnie na prawo. I generalnie, o Franek, patrzcie, do vloga, właśnie Franka. I no nic, takie nutki i będzie w pokoju, wam trzeba szybko nie. Lena, nagrywaj mnie. Nagrywaj mnie i ja będę robiła haul zakupowy. Marcel, przestań. Uwaga, piję wodę. Tata. Szakobonsy. Chipsy. Jeszcze piję, a nie wiem co. I żelki. I to by było na tyle z mojego haulu. Papa, Lena, wyłącz. Moje nogi! Moje nogi! Ja pierdzielę. Moje nogi! Moje nogi! Ała! Moje nogi!
Dobra.
Ej, mnie tak bolą Jezus, mnie też.
Stopy. Ja dosłownie czuję, że ja tu mam, kurde.
Oła! Moje palce.
Go girl, idziemy. Nigdzie nie idę.
Siku mi się chce! Jezus! Dobra, guys. Ja już wróciłam z tego i jestem teraz w domku. I trochę mi się nudzi. Ale no. W ogóle nie wiem, nie robiłam house touru, więc wam zrobię house tour szybki. Ale to dopiero jak Marcel i Franek pójdą, bo nadal siedzą w naszym pokoju, więc jakby no lol. A ja idę. Dobra, kochani, lecimy z haulem. Kochani, leci haul pokojowy. Na vloga! Tu macie taki tu, ten jedzenie, tu macie lodówkę. O, taką fajną lodówkę. Tu buty. Kibel. Leny łóżko. Kasi łóżko. Blanki łóżko i moje łóżko. I tu moja szafa. To jest jakiś taki manekin. I tam wyjście. Okej. Dobra, kochani, no i to będę się już z wami żegnać. Ale jakby no, koniec, spaliłam twarz i nie wiem, co mam o tym myśleć, naprawdę. Dramat, jak można spalić twarz. Dobra, nieważne. Spaliłam twarz. Trudno. I trudno. I trudno. Dobra. Bierzemy skarpety. Cholera. Dobra, trudno. I ubieram. Ubieram ją. I wychodzę. Dobra, Kaśka mi cierpli. Więc no. Generalnie to ja się już z wami będę żegnać. Nie. Nieważne. I ja żegnam kolejny koniec. Pa!